Cześć, witajcie w ostatnim rozważaniu w tym tygodniu. Widzimy się po raz ostatni w pierwszym tygodniu naszych rozważań. Mamy nadzieję, że trwacie razem z nami.
Tak, mamy nadzieję, że jesteście z nami, więc jedziemy dalej.
Pięknie, także widzę, że jesteś zwarta i gotowa.
Tak.
Okej, <laughs> to przejdźmy dzisiaj do Ewangelii według świętego Mateusza. Otwórzmy razem Pismo Święte, żebyśmy mogli śledzić tekst wspólnie. Będzie to szesnasty rozdział od piątego wersetu. Odpływając na drugi brzeg, uczniowie zapomnieli zabrać chleba. Jezus odezwał się do nich: bądźcie czujni i strzeżcie się kwasu faryzeuszów i saduceuszów. Oni zastanawiali się nad tym i mówili: bo chleba nie wzięliśmy. Jezus natomiast, świadomy tego, powiedział: dlaczego małej wiary tak sobie myślicie, że chleba nie macie? Jeszcze nie pojmujecie i nie pamiętacie o tych pięciu chlebach dla pięciu tysięcy i ile zebraliście koszy? Ani o tych siedmiu chlebach dla czterech tysięcy i ile zebraliście koszy? Jak możecie nie pojąć, że nie o chlebie wam powiedziałem? Strzeżcie się kwasu faryzeuszów i saduceuszów. Wtedy dopiero zrozumieli, że mówił o wystrzeganiu się nie kwasu chlebowego, lecz nauki faryzeuszów i saduceuszów. Dzisiaj fragment o kwasie faryzeuszów i saduceuszów. Kiedy czytam ten fragment, przychodzi mi do głowy kilka refleksji nad tym. Kiedy tak zastanawiałem się głębiej, mam takie przekonanie, że Jezusowi właśnie chodziło o to, żeby wystrzegać się tej, tej takiej powierzchowności myślenia i patrzenia. Często w Ewangelii Jezus zwraca uwagę faryzeuszom i saduceuszom, że są mocno skupieni na powierzchowności, na przestrzeganiu przepisów prawa, gdzie tak naprawdę to nie było sednem. Nie było sednem relacji z Bogiem. Kiedy Jezus przychodził, e, kiedy Jezus nauczał, e, zwracał mocną uwagę na to, żeby, żeby nie skupiać się na tym, co zewnętrzne, ale właśnie patrzeć duchem, czyli patrzeć sercem, patrzeć tym, e, jaki jest Bóg. Jeżeli punktem wyjścia jest właśnie to, że Bóg jest dobry, że Bóg jest e, pełen radości, pokoju i chce się z tym z nami dzielić, to właśnie kwas faryzeuszów może nam to zaburzać. I o co chodzi?
Możemy się na naszej drodze podczas Wielkiego Postu natknąć na, na różne sytuacje, które mogą spowodować, że będziemy patrzeć przez pryzmat być może lęku, jakichś uprzedzeń. I dzisiaj szczególnie zachęcamy do tego, żeby zwrócić uwagę na to, czym się karmimy. I to będzie bardzo praktyczne, ponieważ Biblia zachęca nas do tego, żeby, żeby kroczyć przez wiarę, żeby, żeby patrzeć właśnie duchem, żeby patrzeć na to, jaki jest Bóg. A Biblia szczegółowo nam pokazuje to, jaki jest Bóg. I kiedy patrzymy przez pryzmat Biblii, zauważamy, że Bóg chce dla nas dobrych rzeczy, że Bóg chce dla nas obfitości, ale kiedy karmimy na, na co dzień się bardziej rzeczami zewnętrznymi, nie wiem, być może jest to telewizja, być może jest to radio, media społecznościowe, wielokrotnie możemy się natknąć na, na pewnego rodzaju kwas, gdzie jest nienawiść, jest hejt, jest brak wiary, są informacje, które mają nacechowanie negatywne. Może to też dotyczyć relacji, osób, z którymi na co dzień rozmawiamy, spotykamy się, o czym rozmawiamy. To są bardzo ważne rzeczy. To jak myślimy, to jak, jakie pobieramy informacje, jakie przetwarzamy i w co wierzymy, sprawia, jak przyjmujemy Słowo Boże. To ma bardzo duży wpływ na taką, w takiej codzienności. Kiedy karmimy się bardziej rzeczami zewnętrznymi, które są na nie, które wprowadzają w nasze serce, kiedy dopuszczamy do naszego serca pewnego rodzaju lęk, to trudniej jest później przyjąć Słowo Boże z wiarą. Trudniej jest przyjąć Boże objawienie, które jest na tak, które chce dla nas dobra, chce zmiany, chce obfitości. Dlatego dzisiaj zachęcamy do tego, żeby znaleźć to miejsce, w którym, e, gdzie, gdzie jest, gdzie jest takie, e, co powoduje w nas niepokój, żeby zatrzymać się nad tym, z czego to wynika, z czego pobieramy te informacje, e, czy to są relacje, czy to są media społecznościowe. I to są konkretne rzeczy. Dlatego zachęcamy dzisiaj, żeby zatrzymać się i znaleźć ten kwas, jeżeli on jest, e, i czy on wpływa na naszą modlitwę, na nasze postrzeganie Boga, na obraz Boga. To są rzeczy, które, nad którymi się musimy zatrzymać i je wyrzucić po prostu, żeby one nie miały dostępu do naszego serca.
Mhm.
Więc zadanie.
Mhm. E, ja tutaj chciałabym nadmienić, e, wprowadzając jakby w to zadanie. E, kiedyś usłyszałam świetną rzecz, uważam, że jest bardzo mądra i e, Daje takie nowe światło właśnie na, na słowa, które wypowiadamy i na słowa, które przyjmujemy. I kiedyś usłyszałam, że gdyby każdy człowiek miał ograniczony zasób słów, które może wypowiedzieć y, po prostu w czasie swojego życia, to każdy z nas cedziłby <laughs> słowa. Każdy z nas nie pozwoliłby jakiemukolwiek słowu gdzieś tam upaść. Żadne słowo nie byłoby, nie wiem, nieprzemyślane, takie, wiecie, patrząc po prostu w swoje serce. Wiem, że wiele słów jest wypowiedzianych totalnie niepotrzebnie. Często są nieprzemyślane. I często właśnie w drugą stronę. Gdybyśmy na przykład mieli słowa z zewnątrz, które pobieramy, też ograniczone, to też cedzilibyśmy, skąd czerpiemy i jakie informacje i jakie słowa. To mi naprawdę dużo gdzieś tam naświetliło na to, czym się karmię, tak? I co chcę właśnie do swojego życia przyjmować, czego chcę po prostu więcej. Więc zadanie dla nas na dzisiaj, na ten czas jest właśnie przyjrzenie się temu, czym się karmimy z zewnątrz, tak? Czyli co do mnie dociera, czemu pozwalam do mnie docierać, tak? Czy to są właśnie media społecznościowe, które dla mnie są też pożeraczem i uwagi, i informacji, czy to jest telewizja, czy to są właśnie relacje, w których jest nadmiar, nie wiem, negatywnych słów, narzekania, krytyki, obwiniania e, i tym podobne. Także mm, niech dzisiaj ten odcinek będzie takim wejrzeniem właśnie w siebie, w słowa, które z nas wychodzą i też te, które przyjmujemy, nie? I gdzieś tam myślę, żeby, że od tej świadomości, żebyśmy wyszli później dalej. Ale na razie skupmy się na tej, na tej świadomości, na takim faktycznie stanięciu w prawdzie. Jak to u mnie teraz wygląda.
To jest, nie jest łatwe zadanie, ale do zrobienia. Ponieważ kiedy wybieramy, że to Słowo Boże ma przemawiać do naszego serca i kiedy jest właśnie przewaga tego Słowa Bożego nad tymi informacjami, które właśnie są na nie, które wprowadzają jakieś negatywne informacje do naszego serca, to to sprawia, że zaczynamy inaczej myśleć. A kiedy zaczynamy inaczej myśleć, zaczynamy inaczej postrzegać rzeczywistość. I to jest konkretne zadanie i konkretna też Praca do wykonania na ten czas.
Mhm. Tak, ale dlatego jest to seria Droga, bo sam Jezus nazwał siebie drogą, więc bycie w procesie to jest właśnie nasze życie. I to jest piękne w Bogu, że zawsze jest w nim początek, że zawsze możemy zaczynać, zawsze możemy zrobić ten rachunek i, i zacząć od nowa.
Więc niech to będzie taka kolejna zachęta na ten czas. A my widzimy się już w kolejnym odcinku w poniedziałek. Więc życzymy Wam już teraz dobrego weekendu. Przeżyjcie go z Bogiem i do zobaczenia w poniedziałek.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.